Cześć, tu Michał, gramy w Hearts of Iron 4 jako Polska i podbijamy Czechosłowację, Rumunię i państwa bałtyckie. Na razie idzie nam całkiem dobrze, poza tym, że troszkę się nie wyrobiliśmy i Niemcy zajęły tak zwany Sudetenland. Trudno. A i takim go odbijemy w końcu. Problem będzie taki, że będziemy musieli atakować w góry, a jak wszyscy, którzy znają Europę Universalis, wiedzą, atak w góry to nie jest dobry pomysł. No dobra. W międzyczasie zamierzam poprawić nasze relacje ze Związkiem Radzieckim, bo niedługo będziemy przyjaciółmi. Teraz czemu wy przeszliście nagle na granicę z Niemcami? A, AI trochę zwariowało, jak te ziemie przeszły w ich ręce. No, dawać mi tą Pragę. Dawać, dawać. Szybciej. I wygraliśmy. Cała Czechosłowacja jest nasza. No, za wyjątkiem malutkiego kawałka. Ciekawe, czy Rumunia teraz nie dołączy do aliantów. Jeśli tak, to po nas. Dobra, wy teraz kończycie swoją akcję i przechodzicie do Rumunii. Właściwie to nasza mała armia, którą zostawiliśmy na granicy rumuńskiej, radzi sobie teraz całkiem nieźle. Więc może nie będzie z tym kłopotu. No dobra, jak tam brakuje nam stali i aluminium. Kupmy sobie. Teraz stali i aluminium. Okej, zgadza się, wszystko się zgadza. To była stal. I aluminium kupmy też od Związku Radzieckiego. No dobra, przejdziemy Pragę. Praga jest dość ładnie zindustrializowana, przyda nam się. No teraz na południe. W międzyczasie pora zostać przyjacielem Niemiec. A czy oni się zgodzą? Tak, zgodzą się. No dobrze. Musimy dążyć do sojuszu, zanim będą chcieli nas zaatakować. Szybciej przez tę Rumunię, szybciej. Atak. Zapomniałem aktywować atak, ale i tak jeszcze nie dotarli wtedy na granicę, więc to bez znaczenia. No, szybciej, szybciej. Attrition, czyli wyniszczenie przez na przykład brak zasobów. Niebezpieczna sprawa. Bardzo niebezpieczna sprawa. Jak tam nasz ustrój? Dość marnie idzie z tym komunizmem. Naprawdę. Teraz może jakieś eventy będą, które to przyspieszą. O, przebiliśmy się. Bardzo ładnie. To znaczy, że już niedługo będzie koniec Rumunii. Dlatego, co zamierzam zrobić teraz, to uzasadnić wojnę przeciwko Węgrom.
Kiedy dołączę do sojuszu z Niemcami, będę mógł bezkarnie zaatakować Węgry. Mamy też dość punktów, żeby kogoś zatrudnić, ale na razie nie chcę tego robić. Kontynuujmy rozwój ekonomiczny. Jak tam nasza produkcja? Dobrze, ale znowu brakuje nam stali, bo zajęliśmy więcej fabryk. Musimy ciągle dokupować stali. Może mogłem nawet wcześniej zacząć przygotowywanie tego celu wojny. Ale akurat będziemy mieć chwilę, żeby się przygotować. To nie będzie trudne. Mamy nad nimi ogromną przewagę. I teraz, gdybyśmy nie byli faszystowscy, to Niemcy by gwarantowały ich niepodległość. A jeśli zaatakujemy Węgry, nie będąc w sojuszu z Niemcami, to istnieje szansa, że Węgry dołączą do sojuszu z Niemcami i wtedy będziemy musieli walczyć z Niemcami, a tego byśmy nie chcieli. Jeszcze. Jeszcze nie teraz. Dlatego właśnie muszę dołączyć do Axis, do państwa osi. Na tę jedną chwilę. No, szybciej, szybciej. Wy to tak w ogóle dołączcie do marszałka. Czy ja to dobrze zrobiłem? No, w sumie masz... Nie, masz wyższy poziom. Nieważne, nieważne. Jest i ma specjalizację górską, co w sumie bardzo fajne. Specjalizacja górska jest mocna. Teraz, czy oni mają wolontariuszy, Boże. Ochotników ze Stanów? Uuu, o nie. Niemcy przygotowują cel wojny przeciwko nam. Ale jak będziemy po wojnie, to dołączymy do sojuszu z Niemcami. Więc powinno być ok. Damy sobie radę z Węgrami. Dobra, kolejna doktryna. Szybciej. Zajmować Bukareszt. Stolicę Rumunii. Byłem tam, mnóstwo zabytków. No, szybciej, szybciej, proszę państwa. Okej. Chcemy się zająć regionem przemysłowym. Czy chcemy się zająć technologią albo fortyfikacjami przeciwko Niemcom? Może zajmijmy się fortyfikacjami przeciwko Niemcom tak naprawdę. Tak, na Śląsku. Przydadzą się. No, brać ten Bukareszt. Nie mam całego dnia. Właściwie to mam, ale nie o to chodzi. Dobra. Jak długo jeszcze? A już niedługo, już 2 miesiące. Muszę szybko dołączyć do tego sojuszu, bo inaczej... Wow.
Sowieci też się przygotowują do ataku na naszą biedną Polskę. Nie ma lekko. Będziemy musieli sobie bardzo szybko poradzić z Węgrami, żeby to miało sens. Nie, niech Związek Radziecki nas nie atakuje, bądźmy przyjaciółmi. Dobra, Rumunia się poddała, bierzemy wszystko. Teraz plan jest taki. Ty masz lepsze statystyki niż nasz marszałek. Dlatego oddamy ci trochę wojsk. Dobra, jak tam nasi inni generałowie? Ktoś jeszcze ma lepszy poziom? Nie, w sumie nie. Anders ma bonusy, ale to wszystko. Dobra, przypiszemy was obu do granicy z Rumunią, z Węgrami. Będziecie atakować... Że tak, ty atakujesz wszystko, a ty skup się na stolicy. No chociaż w sumie też atakuj wszystko. I bądźcie super agresywni obaj. Wykonać. A teraz szybko dołączymy sobie do państw osi. Bach. I jesteśmy bezpieczni. Przynajmniej jeśli chodzi o Niemcy, jesteśmy bezpieczni przed nimi. Gorzej może być ze Związkiem Radzieckim. No to się okaże wkrótce. Gdyby jednak się okazało, to myślę, że Niemcy będą w stanie go pokonać, jeśli nie zaatakują aliantów w międzyczasie. Jak tam komunizm nie idzie zbyt szybko. No to proszę Państwa, szybko na granicę i się przygotować do ataku na Węgry. Zaawansowane narzędzia mechaniczne zbadane. W sumie z tym bonusem mógłbym to zbadać szybko, ale to nie ma takiego znaczenia. Chętnie podpiszę pakt o nieagresji ze Zjednoczonym Królestwem. Czemu to pokazuje, że jesteśmy słabsi? Jak to wróg jest silniejszy? To nie ma sensu. Co? Co, proszę? Co? To jest bug. To jest bardzo wredny bug. Jak to się stało? Nie rozumiem. <laughs> Gra dała ciała. Widzieliście to? Związek Radziecki zajął Polskę Wschodnią. Dobrze, jasne, oczywiście, tylko że po pierwsze, nie jesteśmy w stanie wojny ze Związkiem Radzieckim. Jak mogli to zrobić? To się w głowie nie mieści.
Ja rozumiem, że pakt Ribbentrop-Mołotow i tak dalej. No ale... Przepraszam, to jest błąd gry. Ale dobra, nie. Jak w takiej jesteśmy sytuacji, no to w takiej jesteśmy sytuacji, w porządku. Kontynuujmy. Jak najbardziej. Nie, no to jest bez sensu. <laughs> To jest tak głupie, że aż śmieszne. No i przynajmniej sobie zajmiemy Węgry. Trzeba było troszkę to inaczej rozegrać. Może nawet nie dołączać do państw osi. Tak sobie przynajmniej podbijemy sobie Węgry. A tak. Do boju. Szybkiego. Zupełnie nie ma sensu to, co się stało tutaj. Związek Radziecki zaatakował Finlandię. Finlandia dołączyła do państw osi i Związek Radziecki jest w stanie wojny z Niemcami. Ale my nie jesteśmy w stanie wojny ze Związkiem Radzieckim, ani z Niemcami. Interesujące. I nie zamierzam akceptować wezwań do wojny, przynajmniej na razie. Zobaczymy, co się rozwinie. Straciliśmy mnóstwo terytorium, co mnie bardzo, bardzo zdenerwowało. Ale zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że Związek Radziecki nam się po prostu wbije na terytorium. Ale my, jak zmienimy ideologię na komunizm, to może do nich dołączymy. A nie wiem. Troszkę bez sensu to, co się z tym tutaj dzieje. Troszkę bez sensu. Czy Włochy nie dołączyły do państw osi? Nie, Włochy nie dołączyły do państw osi. Mógłbym im to uniemożliwić, atakując ich. Nie, to bez sensu. Ten wasz poziom? No, ten ma ciągle wyższy. Może by tak powalczyć przeciwko Niemcom? Chociaż nie wiem, czy nam się to opłaca. Może zobaczymy, kto będzie wygrywał po prostu, co? Zobaczymy, kto będzie wygrywał. Zmienimy swój ustrój na komunizm i jeżeli to będzie nam odpowiadało, to zmienimy strony konfliktu. Ale z tym paktem Ribbentrop-Mołotow to naprawdę gra sobie jaja robi. Bardzo jestem z tego niezadowolony.
<laughs> Szkoda, brak mi słów normalnie. Związek Radziecki radzi sobie całkiem nieźle. Dobra, kolejna doktryna zbadana. Jedziemy dalej. Może by im tak dać wstęp do wojsk. Zobaczymy. Jeżeli Niemcy... Właściwie to po co ja przechodzę na komunizm? Może lepiej przejść na demokrację. Chociaż wtedy byśmy przynajmniej byli pewni, że Związek Radziecki nas nie zaatakuje. Jest dopiero maj 1939 roku. Ale jak pakt Ribbentrop-Mołotow mógł im oddać ziemię, która nie była... O Boże. No, jestem zły. Jestem zły. Zaraz, Niemcy są w naszym terytorium. Jak wyjdę z frakcji, to będą musieli odejść z tego terytorium. Dobra, ulepszona maszyna licząca. A zbadajmy sobie teraz deszyfrację. Oj, mam jeszcze jedno. Czy ja coś przegapiłem ważnego? To możliwe. To bardzo, bardzo możliwe oraz do mnie podobne. Dobra, jakby to najlepiej rozegrać? Może jednak przejdziemy na demokrację. Sprzymierzymy się z aliantami. Co? Jakby tak po prostu zaatakować Niemcy. Nie, nie poradzimy sobie z nimi sami. Musielibyśmy wpuścić Związek Radziecki. Wpuszczenie Związku Radzieckiego może mieć tragiczne konsekwencje. No dobra. Zbadajmy sobie teraz technologię konstrukcji. Jakby tak z drugiej strony dołączyć do wojny i zaatakować Związek Radziecki. Może to nie jest taki głupi pomysł. Ale nie wiem, nie mogę się zdecydować, co jest najlepsze tak naprawdę. Niemcy wciąż nie zaatakowały Francji. Generalnie to zepsute... Ten zepsuty event wszystko mi popsuł. Kto z kim walczy w ogóle? O! Walczą też z Chinami. Ciekawe. Kto wygrywa w ogóle w tej wojnie? Myślę, że mogą stracić dużo siły ludzkiej. Myślę, że po prostu wypowiem niezależną wojnę przeciwko Niemcom i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak mi się wydaje, że to może być interesujące. Żeby tak skończyć z tym zmienianiem ideologii na jakiś czas. Może jednak przejdziemy na demokrację. A zaryzykujmy, już ta gra jest zupełnie, zupełnie się wszystko pochrzaniło. Przejdźmy do demokracji, co nam szkodzi? Tara, tara. Dobra, teraz opuścimy sojusz. Extra Research Slot. Wunderwaffe. O, już mają zbadany <laughs> Gdańsk albo wojna. No ciekawe. Nie mają na nas celu, czyli Gdańska już nie będą chcieli. Zrobimy tak. Leave faction. I przygotuj. Za szybko. Pozwólmy im opuścić nasze terytorium. Finlandia się poddała. Niech oni sobie opuszczą nasze terytorium. My zaplanujemy atak. Niech oni tam się biją ze Związkiem Radzieckim, wysyłają swoje wojska i tak dalej. A my sobie tu po cichutku w międzyczasie przygotujemy wszystko, co trzeba. No dobra. No, na Włochy do nich dołączą, to będzie kłopot trochę. Włochy dołączyły do państw osi. Teraz mogę właściwie poczekać, aż oni wypowiedzą wojnę aliantom, bo nie zanosi się na to, żeby wypowiedzieli wojnę mi. Chociaż kto ich tam wie? Kto ich tam wie tak naprawdę? Możemy zmodyfikować nasz rząd. Spec od czołgów? Nie, to nas nie interesuje. Teoretyk wojskowy. Już mamy prawie wszystkie doktryny zbadane, to nie. O, to by nam się przydało. Zróbmy ulepszenie ekwipunku piechoty. To będzie niedługo dość ważne. Mógłbym też zmienić nasze prawo zarządzające siłą ludzką i wyćwiczyć trochę więcej żołnierzy. Tak zrobimy. Jak stoimy z ekwipunkiem, mamy mnóstwo ekwipunku. O, mamy też trochę artylerii. Ja bym chciał wam dorzucić artylerię. O, nie mogę? Co? A artylerię pomocniczą? Artyleria 24 na jednostkę. No to byśmy nie mieli dosyć, ale mogę zacząć ją produkować. Gdybym wam tak dorzucił brygadę inżynieryjną.
Może. Albo szybko wybadał jakiś czołg, albo coś takiego. Dobra. No, zróbmy sobie dodatkowe bonusy do badań. Wyćwiczymy przede wszystkim dodatkowe wojska. 10, 20 dywizji. 20 dywizji powinno wystarczyć, może 30. A zróbmy 40 dywizji. O nie, mamy za mało. Za mało o dwie. No nic, niech się ćwiczą. Jeśli chodzi o siłę ludzką, to nie martwcie się, zaraz zmienimy trochę nasze prawo. Będziemy mieli więcej. W międzyczasie mogę jeszcze trochę wyedytować te dywizje. Mógłbym dodać na przykład czołgi. No to by nam za dużo nie dało. Zamiast tego dodam brygadę inżynieryjną oraz brygadę artylerii. Będzie nam teraz brakowało artylerii niestety, ale to sobie zaraz doprodukujemy. Mamy za mało ekwipunku piechoty, naprawdę? Czyżbym przesadził z tymi jednostkami? No to wygląda. Dobra, to nie, to sobie darujemy trochę z tych rzeczy. 21, 31. A, dobra, jeszcze raz. Zróbmy tak, żeby mi się nie pomyliło, ile ich mamy. Z 10, 20, 21 dla równego rachunku. To na pewno taki równy rachunek będzie mieć w sumie 80, może być. Dobra. I trzeba naprodukować artylerii. O tak. I tak, i tak, i będzie ok. Dobra, czego nam teraz brakuje? Brakuje nam tungstenu, który sobie kupimy na przykład od, nie wiem od kogo, od Portugalii niech jest. I brakuje nam stali, którą sobie kupimy od Związku Radzieckiego. No i świetnie. Jak tam fabryki? W porządku. Naprawiają różne rzeczy. Zbudujmy więcej fabryk cywilnych, bo lubię fabryki cywilne. Naprawiają inne rzeczy i tak dalej. Ale Niemcy tu mają wojska. Chyba sobie nie poradzimy, co? No i chyba nie. Ale zamierzam zaczekać, aż zaczną walczyć z aliantami. I wypowiedzieć osobną wojnę. Przemysł skoncentrowany. Świetnie, świetnie. Jest rok 39. A, to jest przed czasem. Też jest przed czasem, ale się przyda. Róbmy. Dobra, pora kończyć ten bardzo, bardzo dziwny odcinek, z którego nic nie rozumiem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć.